Witamy wszystkich oglądających. 23 października, sobota. Strasznie u nas wiało ostatnio, chyba tak samo jak w całej Polsce. Tradycyjnie na początku chyba powiemy o pogodzie. Tu u nas wszystko w koło fruwało, liście, blachy z dachu pozrywane. Wytrzymały nasze woliery, zrobione własnoręcznie. Także też w tym miejscu zachęcam po raz kolejny wszystkich do budowania wolier. Nie muszą być to złote gołębniki, ale żeby gołębie miały dużo przestrzeni. Nasze gołębie wczoraj zostały, no dopiero wczoraj zostały rozdzielone. Samiczki tradycyjnie trafiły na prawy przedział, gdzie są same siodełka. Wąski przedział, żeby nie było możliwości i takiego jakby powiedzmy zachęty do parowania się, a gołębie zostały tam, gdzie są cele, fachy, czy jak tam <laughs> każdy nazywa. W większości odcinków zawsze zachęcamy coś tam do tworzenia jakiejś natury. Nie jesteśmy zwolennikami antybiotyków, przeprowadzania w ślepo jakiejś kuracji. Jak tam nieraz słyszę, że ktoś, pomimo tego, że gołębie chyba były zdrowe, czy nie były zdrowe, sam dokładnie nie wiedział, bo nie badał, w ślepo poszło tam 20 dni ileś antybiotyku. To tak samo jak my byśmy co chwilę byli na jakimś antybiotyku, to myślę, że pomimo tego, że żyjemy dłużej, no to nasz organizm też by się w jakiś sposób chyba wyjałowił. Zachęcaliśmy do tego, żeby dawać gołębiom korę dębu. Zostajemy przy tym, kora dębu, kora wierzby, gałązki wierzby. Raz w miesiącu obowiązkowo, już sami nawet się dopominamy, w kalendarzu mamy zapisane, że musi być to zrobione, bo też sami też pijemy. I co? My to sobie zawsze tradycyjnie dzień wcześniej zalewamy wodą, to sobie postoi, nasiąknie, dopiero później gotujemy. W jednym z odcinków żeśmy to już mówili. Dzisiaj chciałbym powiedzieć o żołędziach. Żołędzie zachęciło nas to, że obserwujemy tutaj gołębie grzywacze, które żywią się, tak jak przeczytałem sobie, między innymi liśćmi, <laughs> nie liśćmi, tylko owocami dębu, czyli żołędziami. U nas z tyłu są dwa rodzaje. Jeden taki podłużny i drugi taki okrągły, typowo jak orzech laskowy. No żołędzie, myślę, że to jest jakaś odmiana orzecha i no, człowiek na surowo raczej nie powinien tego jeść ze względu na zawarte w nim garbniki, ale zwierzętom to nie szkodzi, a wręcz to zajadają. Już podaliśmy to kilka razy. Pewnie to jest czaso i pracochłonne, bo trzeba to, my to rozłupujemy jakimś tam dziadkiem do orzechów, czy kamieniem, czy odważnikiem, czym ktokolwiek chce. Fajnie jakby zeszła, myślę, jeszcze ta skórka taka, to ona, tak jak w orzechach, robi taką gorycz. Gdzieś udało, to zebraliśmy, gdzieś się nie udało, to zostało to tak. No w tej formie na pewno gołąb tego nie wziął, ale my zaraz sobie to zblendujemy i postaramy się za chwilę to pokazać, jak to wygląda.
Zblenderowaliśmy to, bo ktoś, kto ma jakiś, podejrzewam, w domu Thermomix, to śmiało można to wrzucić. Niektórzy mielą te żołędzie razem z łupami, no ale i tak tej łupy nie zje gołąb, tylko trzeba będzie to później z karmidła wyrzucić, więc dodatkowa robota. No zachęcam do sięgnięcia do natury. Tak samo jak jarmuż podajemy naszym gołębiom. Jarmuż chyba jako jedyna roślina jest cały rok zielona. U nas w tym roku trochę pomogły nam ślimaki. Zajadały się tym, także o, tu nawet jest jeden ślimor jeszcze. Także to, co naturalne, myślę, że nie zaszkodzi. Nie bać się dać tych żołędzi. Śmiać mi się tylko chciało, bo kolega mówi, że on też by dał, <laughs> ale jakbym zrobił i mu przyniósł, więc no te 10 minut poświęcić na spacerze gdzieś tam z żoną, z dziewczyną, pozbierać, później połupać i gotowe. My teraz w tym okresie karmimy karmą jeszcze pierzeniową, tradycyjnie 2 lub 3 rodzaje pomieszane na bogato, ostro. Niech te gołębie w tej fazie mają wszystko. Dodatkowo jeszcze jest owies dodawany. Do tego, tak jak już kiedyś mówiłem, namówił nas Sławek Łada. Także my teraz porozdzielamy sobie to na pół i podamy to gołębiom. Posypaliśmy karmę. Dokładnie wymieszamy. One pierwszy dzień na pewno nie zaczną od tych żołędzi, ale nie ma co się bać, bo na drugi dzień, jeżeli nawet zostanie ten żołędź w karmidle, to na pewno zniknie. Także my zaraz pójdziemy do góry, to nasypiemy, bo gołąbki już będą z chęcią czekały na to. A jutro do picia, tak jak mówiłem, kora dębu z korą wierzbą i gałązki wierzby. Obserwować koledzy kał. Myślę, że kał jest najlepszym wyznacznikiem tego, co się dzieje u gołębia i zachowanie. Nasze samce witalne tańczą, buczą, samiczki na przedziale samiczek podchodzą pod przedzieloną wolierę. Też by chciały się tam dostać, nie są osowiałe. Myślę, że to, że poświęcamy tak dużo tych właśnie naturalnych rzeczy, tak samo jak burak. Burak jest 2 razy w tygodniu tarty, nawet tak jak były łodygi jeszcze na działce, były też podawane. Także zachęcam do tego, a nie podawania w ślepo chemii. Tutaj tradycyjnie na przedziale z lewej strony są nasi chłopcy. Brakuje nam jednego samca w przyszłym łączeniu, żeby było do pary.
A tutaj nasze samiczki, gołąbki teraz są rozdzielone, mają czas na to, żeby się spierzyć. Nasza piękna biała samiczka. Tam w tle Dominisia. Chodź tu, Donia. Samiczki mają trochę lepiej, bo mają do dyspozycji dwie woliery. Samce zostały tylko z jedną. Samiczki teraz już coraz bardziej zaczynają się pierzyć. Tak jak nasza lalka, już nawet cała głowa się posypała. No ale taki okres. Tak jak pokazywaliśmy, wszystko zostało podane na karmę. Jutro podejrzewam, że właściwie dzisiaj jeszcze pójdę zobaczyć. Wszystko będzie czysty karmiczek. Gołębie z apetytem to zajadają. Pewnie troszkę tęsknię za samiczkami. No ale tak jak mi kolega podpowiedział, musi być taki okres rozdzielenia, aby te gołębie zajęły się sobą, czyli spokojnie się wypierzyły, a nie tylko przysiadywały na jajkach i był zachwiany ten proces pierzenia. Także zaraz chwilkę jeszcze nasypiemy samiczkom. Samiczki są za tamtymi drzwiami. I to tyle. Także życzymy wszystkim udanych kuracji naturalnych. Pozdrawiamy serdecznie. Do następnego. Trzymajcie się. Hej, cześć.